Kolejne interesujące wydarzenie z okazji 700-lecia Pręgowa. Tym razem gra parkowa na orientację. Fantastyczna zabawa dla całych rodzin.
Z plecakiem, ze sprzętem idziemy do lasu. Gry parkowe w Pręgowie. Mam nadzieję na fajną imprezę, pogoda jest super, chociaż trochę chłodno, a jest zainteresowanie, są chętni, żeby się sprawdzić.
Na uczestników czekało kilkanaście punktów kontrolnych, miejsc, które musieli odnaleźć. Droga do nich nie zawsze była najłatwiejsza. Grę podzielono na 4 trasy.
Trasę rodzinną, jak sama nazwa wskazuje, dla rodzin z dziećmi. Trasę łazik, troszkę trudniejszą i dłuższą, trasę tułacz, gdzie można się troszkę już dłużej i dalej potułać po lesie, i trasę biegacz.
Zdecydowanie taka forma spędzania wolnego czasu to najlepszy wybór.
Myślę, że to jest bardzo atrakcyjny pomysł na sobotę, zwłaszcza że pogodę mamy bardzo fajną, a przede wszystkim odciągamy młodzież i dzieci od multimediów.
Tego typu inicjatywy cieszą się dużą popularnością wśród mieszkańców i gości.
Fajny sposób, żeby aktywnie spędzić czas z rodziną.
Ruszamy się co weekend, więc tym razem troszkę inna forma. Myślę, że wszystko będzie w porządeczku. Nie planujemy się zgubić.
Lubimy chodzić po lesie, tak.
Trzeba wykorzystać, no ładną mamy jesień, więc jak najbardziej.
Nie widzę lepszego pomysłu. Świeże powietrze, rodzina, sobota, wolny czas.
Popieramy taką formę aktywnego wypoczynku. Kolejna edycja w powiecie gdańskim w Bąkowie 21 października. Zapraszamy. Polecamy również zobaczyć 9. Powiatowy Turniej Kół Gospodyń Wiejskich w Przywidzu oraz Postaw nam kawę. A jeśli podoba Ci się nasza praca, kliknij filiżankę kawy na naszej stronie. Dziękujemy za wsparcie. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.